Dziękuję bardzo. Panie marszałku, panie senatorze, sprawozdawco, i też zwracam, kieruję to pytanie do pani senator Czudowskiej jako przedstawicielce wnioskodawców, a miałem być zaszczyt również jednym z wnioskodawców. Yy, mianowicie pytanie jest identyczne. Jakie to argumenty przeważyły, yy, że po pierwsze tak długo było yy, procedowany ten projekt uchwały, o ile mi wiadomo złożony jeszcze w tamtym roku. Jakie argumenty przeważyły, żeby złożyć wniosek za odrzuceniem tego projektu uchwały? Chciałbym to wyraźnie usłyszeć, jakie były to argumenty. I pytanie kieruję zarówno do pana senatora, jak i do pani senator. Dziękuję.
Dziękuję. Pani senator Czudowska, proszę uprzejmie.
Pytanie czy odpowiedź? Pytanie moje teraz, tak? Tak. Panie senatorze, czy fakt, że Sejm podjął w jakiejś sprawie uchwałę, zwalnia Senat od zajęcia się podobną sprawą, albo inaczej, czy to, że Sejm podjął jakoś, jakąś uchwałę, to Senat już nie może, nie powinien, nie musi?
Dziękuję. Proszę bardzo, panie senatorze.
Zacznę od pytania drugiego, panie senatorze, pan pozwoli, czyli pani czcigodnej senator Czudowskiej. Pani mnie pyta o prywatne zdanie. Ja je mam, natomiast ja przedstawiam stanowisko komisji, która odrzuciła, wnosi odrzucenie projektu. Działanie Senatu jest opisane w regulaminie. Jeśli chodzi o pytanie pana senatora Jackowskiego, jeszcze raz powtórzę. Przed chwilą to przytoczyłem, czym się kierowała komisja, ale dotyczące powodów. Natomiast nie ja decyduję, kiedy jest, są obrady komisji. To jest odpowiedź na to pierwsze pytanie. Na drugie, argumentacja między innymi jedna z podstawowych dwóch. Po pierwsze, że Izba Sejmowa przyjęła rok dwa tysiące dwunasty, jego apogeum obchodów, o ile z materiałów dobrze pamiętam, to był wrzesień, a, i to zostało już obchodzone. I to był wiodący. Nikt nie odnosił się co do zasług, mówię o członkach komisji w większości, do osoby, do oceny. Zdecydowało to, iż to miał fakt miejsce w roku dwa tysiące dwunastym. Refleksja Senatu nastąpiła zdecydowanie w tym kontekście po czasie.